Witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Dzisiaj tu mamy taki krótki filmik, zrobimy z ardenami linia Dolle, bo jest ich tutaj kilka sztuk. Jest około 40 sztuk razem do sprzedania. Tu są w tym gołębniku młode, 25 rok. Nie będę pokazywał każdego jednego. Bartek tak przeleć po całym tym, ja tam złapę obojętnie pierwszego lepszego, który jest. Pokażemy oko tego gołębia. Będzie chyba późna taka samiczka. Jak ja założę sobie okulary. Tutaj przyświetlę. No już tutaj widać, jakie będzie miała piękne oko. Zrobiłeś? No to jest późna samiczka, ale już widać, że ma piękne oko. Tutaj pokażemy drugą, tu jest trochę wcześniejsza, kapitalne w ręce są. Bajka, proszę, następna. Piękny pierścień. Bajka gołębia. Każdy jeden taki ma, którego bym nie złapał. Każdy jeden taki ma. One wiadomo, że jeszcze może nie są takie mocno bystre te oczy. Ponieważ to młode gołębie, one im się wyklarują jeszcze. O, ten będzie miał srebrny pierścień. Tamte były ze złotym, ten jest ze srebrnym pierścieniem. Ale w większości mają oczy złote. No, także tutaj są młode. Jeżeli ktoś będzie chciał, można sobie tutaj wybrać. To będzie trzeba wtedy jakieś zdjęcia prześleć czy coś. Przejdziemy tutaj do drugiego. W drugiej połówce są samce. Są tutaj oryginały też do sprzedaży. Oryginały są zamówione. Ktoś zamówił tam, nie wiem, czy to Słowak czy Czech. Zamówił te oryginały. Tutaj jest oryginalna samiczka, pokaż nią Bartek. Ona teraz leciała na ziemi, ta co jest na ziemi teraz. Nie na paśniku, tylko na ziemi. I tutaj jest tego samca, tutaj pokaż. O, ten to jest też oryginał. I jeszcze tutaj jest jeden. A i tutaj jest oryginał. Tam na końcu. No, on teraz tutaj zeszedł. Bardzo ładny gołębie. Tutaj można złożyć pary. Piękna samica, no co tu chcieć od tego gołębia. Plecy potężne. Budowa bardzo ładna. Oko. Piękny pierścień. Nie ma dwóch zdań.
Zaraz pokażemy następnego jakiegoś. O, tutaj jest samiczka ciemna z nalotem ładnym, brązowym. Kapitalna samica. 24 rok. Jeszcze ogon niedopierzony. Piękna białolotka. Też zobaczcie sobie, piękne oko. Ale wszystkie, każdy jeden, którego by nie złapał, mają piękne oczy. Bierzemy tego oryginała. Idealna, idealna. Kapitalnie leży w ręce. I też proszę, oko przepiękne. Srebrny pierścień. Kapitalny gołąb. Ale mówię, no te one są, ta para jest sprzedana, tamten jest zamówiony. No, pokażemy tu jeszcze jednego, na przykład samczyka, tego ciemnego. 21 rok. Ciemny białolot. Tutaj jak będzie oglądał pan, który miałem mu wysłać zdjęcia, no to niech sobie zobaczy, jakie białoloty piękne. No i ten ma złote oko przepiękne. Biały dziób. No kapitalny gołąb. Nie ma dwóch zdań. No a jeszcze pokażemy tu jedną samiczkę. O, no też akurat taka nakrapiana białe lota jest. Idealna, w ręce to samo leży kapitalnie. To jest dwóch zdań. I oko. Ciemna wiśnia, złoty pierścień. Bardzo ładny gołąb. Tutaj też nie pamiętam, ile nich jest. Mamy tak 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 19 tutaj jest. No 3, a 20. No coś są zamówione. Jedna samiczka jest już zamówiona i te oryginały są zamówione. Także tutaj z tych można sobie spokojnie jeszcze wybrać piękne gołębie. Czy z tych, czy z tych młodych można sobie wybrać. Bardzo ładne gołębie. Jest ich nadwyżka, no nie zostawiam tyle, zostawiam tylko 10 par. Resztę idzie wszystko do sprzedaży, bo jest za dużo tych gołębi.
I niestety nie ma siły przy tym chodzić. Także jak tutaj będzie ktoś zainteresowany, proszę dzwonić, telefon tam gdzieś będzie pokazany. Ciężko z wysyłkami, ale no bo teraz tam miałem tutaj wysyłki, ale ten ktoś wyjechał za granicę, nie ma kto jeździć. Ale no jakoś będziemy coś organizować. Jeżeli tam by ktoś chciał ze dwie pary, to można w połowie drogi się spotkać, żeby po prostu, no nie, jak nie będzie wysyłki, ja połowę drogi wyjadę, ktoś wyjedzie. Na miejsce można przyjechać, można sobie wybrać, nie ma żadnego problemu. Także proszę, jeżeli ktoś zainteresowany, jeszcze raz mówię, proszę dzwonić. I dziękuję, do usłyszenia.